Na mit Barcelony na pewno wpłynęły niespokojne dzieje. Przez długi czas klubowy stadion był jej Ma tam teraz sporo miejsca. No, nie ma bramki. Zupełnie nieudany strzał.
Po co on w ogóle uderzał z takiego kąta? Było prawie pewne, że to nie wpadnie.
Sergio Ramos. Angel Di Maria. Pogba. Paul Pogba. Di Marini. Teraz odczytał zamiary przeciwnika. Neymar. Dembele. Sergio Busquets. No fauluje w takim miejscu. Będzie groźnie.
To wprost wymarzona pozycja.
No, niewiele teraz zabrakło.
Ładna byłaby bramka tuż pod poprzeczką, gdyby tylko minimalnie lżej uderzył.
Dembele. No, nie mogą się przebić. Niedokładne podanie Ronaldo i strata. Przy piłce De Jong.
Caught my reflection. I saw myself for the first time in a long while. I saw myself for the first time in a long while. Just like me to not look properly. Just like me to give up softly. Just like me beating my hands on the floor. Just like me to not like me anymore. 'Cause I felt the colors drain away, summer fade to grey, and I pushed the world away. I felt the colors drain away, summer fade to grey, and I pushed the world away. I pushed you away. 'Cause love is love is love is love is love. Is love is love is love is love is love enough? I saw myself for the first time in a long while. I saw myself for the first time in a long while. Just like me to not look properly. Just like me to give up softly. Just like me beating my hands on the floor. Just like me and not like me anymore. 'Cause I felt the colors drain away, summer fade to grey, and I pushed the world away. I felt the colors drain away, summer fade to grey, and I pushed the world away. I pushed you away. 'Cause love is love is love is love is love. Is love is love is love is love enough?
Don't you get upset, it was not your fault. No common sense, not in your arsenal. You weren't laughing in my face like my dreams were a fable. Calling me unstable now. Said I'm just talking to the fairies. Now you're stuck in small town, little house on the prairie. And spoons like it's a pastime. One club wonder, then the 9 to 5. One club wonder, then the 9 to 5. I'm not here to sit upon a high horse, but I want to school you on commerce course. Maybe I'm unstable, but I'm out here ways making themselves. Not lifting a finger, didn't need no help. I didn't need no help. I didn't need no help. Now I got something to say. Who asked you? Who asked you? You should just retire. 'Cause who asked you? Who asked you? Did someone here say something? 'Cause who asked you? Who asked you? I got nothing left to say. But who asked you? Who asked you? No, no, no. I got a question. Oh, does the white balloon even bother chasing you anymore? Oh, yeah. I don't know why. Ha. You don't get tired of running in the same old circles, saying hello, goodbye. Oh, yeah. No shade intended, but let's get
Każda wizyta na Estadio Santiago Bernabeu to piłkarska uczta i mam nadzieję, że dzisiejszy mecz właśnie taki będzie. To spotkanie komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dziś kolejne spotkanie La Liga Santander, którego będziemy świadkami. Real Madryt zmierzy się z Barceloną.
To może być ciekawy mecz. Obie drużyny nastawione bojowo. Trenerzy wciąż przypominają, że rywal jest w zasięgu i warto go przycisnąć już od pierwszych minut. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ale zapowiada się sporo walki.
Jordi Alba. Atak Barsy, zobaczmy, co z tego wyniknie. Marcelo musi coś wymyślić, jak wyjść spod presji. Paul Pogba. Pogba, nie dają mu teraz miejsca. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Robert Lewandowski. Ronaldo niedokładnie i strata piłki. I teraz przywilej korzyści dla Barcelony. Na brak piłkarskich emocji chyba nie będziemy mogli narzekać, biorąc pod uwagę, jak utalentowani zawodnicy grają w obu zespołach.
Po obu stronach, jak sami Państwo doskonale widzą, nie brak wielkich piłkarskich talentów. Z przebiegu spotkania dowiemy się, które gwiazdy lśnią dzisiaj najjaśniej.
Cristiano Ronaldo. Robert Lewandowski. Barcelona teraz przy piłce. Cristiano Ronaldo. Ależ teraz znakomicie jest szansa na gola. I jest piłka w siatce! Przepiękna bramka. Chcę to zobaczyć na powtórce w zwolnionym tempie. Jak on to wszystko zrobił z pozorną nonszalancją, ale tylko pozorną, bo on od początku do końca był skoncentrowany. Popatrzmy na rezultat 1-0. Angel Di Maria, Mbappé, mamy spalonego. Robert Lewandowski. Słuszna decyzja arbitra, wyraźny spalony. Złe zagranie i Barcelona traci piłkę. Cristiano Ronaldo jest sam na sam. Musi strzelać. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje! Tak, tu był spalony. Sędzia podnosi chorągiewkę.
Bramka więc nie zostanie uznana.
Piqué. Mocne udane wejście. Ależ się przedarno! I broni to Ter Stegen. Świetnie się zachował Niemiec w tej sytuacji. Wybrali krótki wariant rożnego. Dobra gra w obronie. Odebrali piłkę rywalom. Znów piłka poza boiskiem i znów rzut rożny. Jordi Alba.
W El Clasico na boisku jest tyle indywidualności, że naprawdę trudno przewidzieć, kto tym razem przesądzi o losach meczu. Trudno o silniej obsadzone starcie.
No tak, ile to już razy w przeszłości Messi czy Cristiano Ronaldo samodzielnie rozstrzygali spotkanie.
Niestety spalony za szybko ruszył do przodu. Di Maria. Ronaldo. Bruno Fernandes i Lewandowski. Znalazł się na czystej pozycji. Niestety nie ma gola. Piłka odbita od słupka, wraca na murawę.
Dosłownie centymetr, może dwa, a byłaby bramka na podwyższenie prowadzenia i uspokojenie meczu. Tymczasem przeciwnik...
Okazja Lewandowskiego. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Gol dla Realu Madryt. Drugi gol, mamy 2-0, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Podanie po skrzydle. Lionel Messi zostawia teraz za sobą obrońcę. Wycofują piłkę, dobre podanie. Oho, karny! Arbiter bez wahania wskazał na 11 metr. Czy za chwilę strata dwóch goli zmaleje do jednego? I mamy gola z rzutu karnego. I sędzia dyktuje rzut karny. Dodatkowo żółta kartka za to wejście. Nieładne to było.
Trzeba tępić
Interesująco zapowiada się ta akcja. Gol, ależ ładnie to zrobił! Trzeba docenić kunszt piłkarski. Taki strzał wymaga długich godzin treningu. Trybuny szaleją. Brawa, naprawdę zasłużone brawa. Neymar z piłką Lenglet. Jordi Alba. I teraz spójrzmy, Real Madryt przy piłce. Cristiano Ronaldo faulowany, ale sędzia pokazuje grać dalej. Rzutem wolnym rozpocznie Real. Sędzia upomina gracza.
A mogła być kartka, lepiej niech uważa.
No nie wiem, co sobie myślał, decydując się na taki strzał z tak daleka.
Może pozazdrościł legendom piłki pięknych bramek z kilkudziesięciu metrów, ale o tym uderzeniu na pewno będzie chciał jak najszybciej zapomnieć.
Piqué. No, mocny pressing musi zrobić. Kylian Mbappé. Real Madryt teraz atakuje. Ma dobrą okazję do strzału. Świetnie teraz Ter Stegen. Gramy dalej.